Przejdźmy na taką stronę joomlack.fr. Człowiek tutaj za darmo opublikował bardzo fajny system menu. W tej chwili Państwu na przykładzie tej strony pokażę menu according, czyli to jest właśnie takie menu. Ono jest najczęściej z boku. To jest właśnie takie menu rozsuwane. To menu rozsuwane mamy tutaj na naszej witrynie, ono troszeczkę inaczej działa, ale jak widać też schodzi poniżej jakieś menu, więc nie nazywajmy tego takim typowym according menu. Oczywiście dalej jesteśmy na stronie joomla CKFR. Pokażę Państwu teraz drugie menu. Jest to menu wysuwane. Działa to w ten sposób, jak Państwo widzą. Czyli możemy mieć coś takiego. Pokażę Państwu zaraz, jak zainstalować właśnie z tej strony to menu. To jest menu opuszczane. Więc mamy coś takiego jak mega menu przy szablonach. Tutaj bardzo fajne menu. A więc menu git działające, tutaj z obrazkami. Oczywiście podstawowa wersja tego menu jest darmowa, natomiast jeżeli chcemy mieć menu bardziej fantazyjne, na przykład z odnośnikami automatycznymi do naszego sklepu Virtuemart, to trzeba zakupić już tutaj. Ale zanim przejdziemy do instalacji tego menu, pokażę Państwu jakieś inne rodzaje jeszcze menu. Jeżeli chcemy mieć bardziej fantazyjne menu, to mamy tutaj coś takiego. Oczywiście jest to darmowe menu. A tutaj sobie obniżę, żebyście Państwo widzieli, skąd to pobrać. Stąd. To jest, proszę Państwa, menu, które używałem dawno, dawno, dawno temu również. Do tej pory czasami do niego wracam. Proszę zobaczyć. To jest menu typowo obrazkowe, więc ustawimy sobie jakiś obrazek. Będę Państwu pokazywał go dokładnie. Tu mamy adres ninjaforge.com. Bardzo fajne menu obrazkowe. Kolejny rodzaj menu, który, proszę Państwa, bardzo często stosujemy na stronach mobilnych, to jest właśnie takie menu, które jest rozsuwane tutaj w dół. Czyli klikamy jeden przycisk i właśnie schodzimy w dół.
Wybieramy sobie stąd pozycję jak. To menu akurat, które Państwu pokazuję, jest darmowym menu i uwaga, proszę Państwa, przy odpowiednich kombinacjach może nam właśnie funkcjonować jako menu na urządzeniach mobilnych. Kiedyś to być może Państwu pokażę, że będzie taka potrzeba. To menu nazywa się Select Box. Jest do ściągnięcia właśnie stąd. joomlatema.net. I znów wracamy na stronę joomlack.fr, żebym Państwu pokazał właśnie takie menu. Też bardzo fajne menu, menu sliding, czyli przesuwane takie. Bardzo często jest używane w miejscach, kiedy tutaj wstawiamy jakiś obrazek i człowiek może sobie tak przechodzić. Ostatni rodzaj menu, które możemy sobie zainstalować na stronie, którego już się nie instaluje z uwagi na jego ubogość graficzną, chociaż można troszeczkę je tutaj wzbogacić, to jest menu drzewa, czyli tree menu. Proszę bardzo, możemy tworzyć właśnie coś takiego. Jeżeli mamy jeszcze Joomla gdzieś 1.5, to to menu było bardzo często wykorzystywane tam. No i dobrze, teraz w tej części odcinka zainstalujemy sobie menu, mega menu ze strony Joomla CK. Tutaj to jest Maxi Menu CK, ono się nazywa. A więc jesteśmy na tej stronie tutaj, przechodzimy sobie do Extension, przejdźmy sobie teraz do Download części, chociaż możemy też stamtąd pobrać to. Maxi Menu CK i szukamy sobie tutaj 13 dokumentów. Proszę nie przejmować się, że to są dokumenty, jest to ogólne określenie. I teraz pobieramy sobie tutaj to pierwszą rzecz i zapisujemy. Zapisujemy sobie na naszej stronie. Oczywiście tutaj mamy również dokumentację, parametry i tak dalej. Część menu to samo, czyli plugin dla mobilnej strony, czyli na tabletach wyświetlania, jak widać, już jest płatne. No, cóż zrobić? Ja również tworzę rzeczy bezpłatne, tak jak ten kurs, przy okazji zarabiając może na czymś innym. Pobierzmy sobie jeszcze polski język, który tutaj mam. Będzie nam łatwiej funkcjonować, pracować na tym. Dobrze. Przejdźmy na naszą witrynę, rozszerzenia, instalacje. Teraz, proszę Państwa, taka mała uwaga, zanim to zainstalują Państwo. Jeżeli Państwo mają ubogi szablon, tam nie ma mega menu, czegoś takiego jak mega menu właśnie, to warto zainstalować to menu. Jeżeli natomiast mega menu jest, to praktycznie nie uzyskamy niczego nowego. Przechodzimy do instaluj z pakietu, przeglądaj i instalujemy sobie. Wybieramy moduł Maxi Menu CK, jest fajnie, wczytaj, zainstaluj.
Prawidłowy komunikat o instalacji jest tutaj. Oczywiście możemy przejść sobie do rozszerzenia instalacji, zainstalować język polski. O właśnie tutaj i wczytaj, zainstaluj. Teraz, proszę Państwa, mam już menu zainstalowane. Przechodzimy do rozszerzenia moduły i maxi menu CK. Otwieramy sobie tu. Tak właśnie w ten sposób, klikając na to. No i tutaj mamy jeszcze możliwość doinstalowania pewnych rzeczy, ale my je pominiemy. Na razie to nam nie będzie potrzebne. Przewińmy sobie niżej. I tutaj menu do rendowania, czyli wybieramy, jakie menu ma nam się wyświetlać w tym menu. Jeżeli mamy jedno menu, no to coś wybieramy to tylko jedno menu. Tutaj wybieramy pozycję w naszym szablonie, w jakiej to pozycji ma się menu to wyświetlić. Teraz przechodzimy na zakładkę przypisz do pozycji menu. Musimy tu wybrać na wszystkich. Proszę zwrócić uwagę, żeby to było opublikowane, stan opublikowany, a tytuł ukrywamy. I to jest podstawowa konfiguracja. Zapiszmy to i proszę Państwa, tak to powinno wyglądać po otworzeniu. O właśnie, mamy takie menu. Czyli mamy powtórkę tego, bo to jest nasze menu tutaj. No i na kolejnych zakładkach tu możemy sobie konfigurować to menu. Oczywiście nie wszystkie opcje są za darmo. I na razie to wszystko, proszę Państwa, o menu i nawigacji na naszej stronie. Temat tak naprawdę według mnie nie jest wyczerpany, można mówić o tym jeszcze bardzo dużo i pewnie będziemy przy odpowiednich momentach do tego tematu wracać. Następny duży rozdział, jaki zaczniemy, nazywa się szablony i znów zaczepimy o moduły.